W tym miejscu zainstalujemy im sztuczne gniazda, to one pewnie tam zostaną, a my będziemy musieli się w nowy teren przenieść, żeby im tam...
Tu sokoły na banerze, tu czekające w transportowych kartonach na wypuszczenie, ale niezapomnianym przeżyciem jest z pewnością bezpośredni kontakt z drapieżnym ptakiem.
No ale to tam
W tegorocznej reintrodukcji w Nadleśnictwie Włocławek uczestniczyli przedstawiciele Centrum Koordynacji Projektów Środowiskowych, jednostki Lasów Państwowych zajmującej się wdrażaniem środków unijnych z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
W roku będzie około 120 ptaków.
90 milionów euro przeznaczonych na piąty priorytet ochronę środowiska i edukację ekologiczną pozwoliło na realizację w kraju blisko 170 projektów.
To zdejmiemy. Znaczy to, co są, one są liniowe natomiast czarne obrączki obserwacyjne dostają sokoły, które są serdecznie.
Jednym z nich jest realizowany przez Stowarzyszenie na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół przywrócenie nadrzewnej populacji sokoła wędrownego.
Dzięki temu te sokoły, które gniazdują w
Jestem bardzo mile zaskoczona, że są tacy entuzjaści jak tutaj pan Sławek, którzy wypuszczają te ptaki. Dla mnie było to niesamowite przeżycie móc zobaczyć w ogóle małego sokoła. Widziałam zazwyczaj duże osobniki, natomiast w gnieździe jeszcze nigdy nie widziałam, jak one się zachowują.
No, panie Zdzisławie, śmiało.
Muszę też stwierdzić, że dosyć silny uścisk szponów i dzioba mają.
Reintrodukcje sokoła wędrownego na terenach Nadleśnictwa Włocławek są prowadzone od początku lat 90. Do wolier w tym i innych nadleśnictwach trafiało przed laty niewiele ptaków, bo możliwości krajowych hodowli były niewielkie. Od 2010 roku dzięki Stowarzyszeniu Sokół liczba reintrodukowanych ptaków wzrasta. Tylko w 4 minionych latach wypuszczono w polskich lasach 339 ptaków pochodzących z hodowli w Polsce, Niemczech, Czechach, Słowacji, Danii, Holandii i Austrii. W tym roku liczba sokołów wsiedlonych przez stowarzyszenie była bliska ubiegłorocznemu wynikowi 128. Ta woliera w nadleśnictwie Nowe Ramuki na Mazurach nie mogła być wykorzystana w tym roku do wsiedlania młodych sokołów. Stała się bowiem miejscem pierwszego od dziesięcioleci lęgu sokołów wędrownych na tym terenie. Ptaki wykorzystały to, że zazwyczaj zamyka się je dopiero przed sezonem reintrodukcji. Na powrót sokołów na Mazury, gdzie do czasu upadku populacji w połowie ubiegłego wieku sokół gnieździł się najliczniej, nie czekano długo. Pierwsze wsiedlenie młodych sokołów na terenach Nadleśnictwa Nowe Ramuki odbyły się w 2011 roku. Przez 3 sezony do 2013 roku wypuszczono z wolier 61 sokołów. Już w ubiegłym roku widywano przy wolierach dorosłe ptaki i leśnicy podejrzewali, że mogły to być ptaki z wcześniejszych wsiedleń, które powróciły na Warmię i Mazury. Obserwacje gniazda w wolierze potwierdziły przypuszczenia. Samica nie miała żadnych obrączek, ale miał je samiec i dzięki temu wiadomo, że to ptak wypuszczony na wolność w tych lasach. Wrócił w rodzinne strony.
Podobna sytuacja zdarzyła się w nadleśnictwie Barlinek, gdzie 2 lata temu zaobserwowano pierwszy po latach lęg sokołów na drzewie. Ostatni znany lęg przed upadkiem populacji sokoła wędrownego w Polsce odnotowano w 1964 roku. W tym roku para sokołów zajęła wolierę i dochowała się w niej czwórki młodych. Dzięki obserwacji udało się odczytać obrączki ptaków. Okazało się, że to nowa para, a ptaki pochodzą z wcześniejszych wsiedleń robionych przez Stowarzyszenie Sokół w Lasach. Są to więc kolejne ptaki, które powróciły do miejsca urodzenia.
W piątym roku realizacji projektu już mamy przynajmniej 3 nowe stanowiska na drzewach. Mamy informację, że gdzieniegdzie mogą być, niestety się nie udało zlokalizować, no ale widujemy też dużo ptaków już w terenie, co prawda jeszcze bez gniazda, ale z nadzieją, że gdzieś w pobliżu będzie, gdzie znajdziemy.
Takie nadzieje towarzyszą kolejnym reintrodukcjom w nadleśnictwach Włocławek i Żmigród, gdzie obserwuje się ptaki, ale lęgów jeszcze nie stwierdzono. W Żmigrodzie spodziewano się pierwszego gniazda po tym, jak w ubiegłym roku w wolierach widywano ślady przygotowań do lęgów. W tym sezonie obserwowano nawet gody sokołów, które zajęły i gniazdo, i rewir, ale prawdopodobnie samica była zbyt młoda i efektów nie było. W tym roku z wolier adaptacyjnych w nadleśnictwach wyleciało 128 młodych sokołów, we Włocławku 35, w Barlinku 34, w Nowych Ramukach 28 i w Żmigrodzie 31. Dotychczasowe rezultaty pokazują, że takie wypuszczanie w lesie większej liczby ptaków zwiększa szanse na sukces w przywracaniu nadrzewnej populacji sokoła wędrownego. Przykład z Nowych Ramuk, gdzie samiec pochodzi z tamtejszych reintrodukcji, potwierdza trafność reguły, żeby wśród wypuszczanych ptaków przeważały samce, gdyż to one wybierają miejsce lęgowe w pobliżu miejsca swego urodzenia, w tym przypadku lasu, a potem samica wybiera samca wraz z terytorium lęgowym.
Ja myślę, że w przyszłym roku już może się troszkę więcej gniazd pojawić. Oczywiście takiej pewności nigdy nie ma, ale do wieku rozrodczego dochodzą już te pierwsze wypusty, pierwsze roczniki naszych sokołów, które wypuszczaliśmy w dużej ilości. I z roku na rok było ich coraz więcej wypuszczanych i coraz więcej ich jest w naturze. Także już myślę, że już w przyszłym roku, za 2 lata rozwiąże się worek i naprawdę będzie sporo nowych gniazd co roku.